Cześć, witajcie już w drugim odcinku z E T S a. Ja jestem ryfacto, po drugiej stronie jest.
Gilbii?
No, więc tak, może co nieco. Jak widzicie, moja ciężarówka została troszeczkę zmodernizowana. Przemalowałem ją na kolorek czarno, ten, ten czarno-zielony. Zielony taki odcień to jest podchodzący pod sraczkę. Bardzo fajny.
<laughs> Ostro!
<laughs> Za, z, z, wymieniłem w niej silnik z czterystu czterdziestu teraz ma czterysta osiemdziesiąt koni. Yy, czuć to trochę, chociaż to nieduża różnica jest. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Pokażę wam teraz, jak to wygląda w praktyce.
Zapuszczaj silnik.
No, dzisiaj nie wiem, na jaki temat sobie porozmawiamy.
Coś się znajdzie. Mamy miniaturki!
Szkoda, że jest... A, jestem w kamieniołomie.
Zrobiłem piękne miniatury. Gdzie?
W kamieniołomie i biorę żwir, a... I nie wiem, czy dam radę podjechać pod górkę, bo jak wiecie, nie umiem jeździć.
Gratulacje dla ciebie.
Zręcznego? Tak, ruszył. Dobry jest. Szalony.
Pięknego i
No bo tak było tak stromo, że jak wrzucał jedynkę automat, no to jechał do tyłu.
spoko.
A gdzie mamy jechać, to nie mam pojęcia. Chyba, jak dobrze mi się wydaje, gdzie? Tak, do Poznania z Pragi. Ciśniemy z Pragi do Poznania. E, ile mam godzin? osiem godzin jazdy. O, to tak akurat nie będę musiał nigdzie po drodze spać. Hmm.
Ile mniej więcej to przeliczenie na nasz czas teraźniejszy, rzeczywisty?
Mm. Nie wiem, jakie tu jest dokładne przeliczenie, ale o, widzę, że osiem godzin jest pięćset,
No dokładne nie. Ale no, jak jeździsz, to chyba wiesz, ile mniej więcej zajmuje ci ileś tam.
pięćset piętnaście kilometrów, to moim zdaniem jest, to będzie długa trasa. Eee, hmm. Nie wiem, co by dodać, albo timelapsa.
No to myślę, że nie wiem. Ja teraz patrzę na zegarek. Mamy, no dobra, ja będę pamiętał. I tak myślę, nie wiem, pojedziesz chwilę, wytniesz środek i pod koniec przy dojeździe znowu odpalisz.
Mam. Hmm. Albo i tak.
I też będzie.
Może jakiś temat znajdę, znajdziemy ciekawy, który zainteresuje wszystkich tu zgromadzonych.
<laughs>
Co, cicho.
Zgromadzonych poddanych naszych. Jak dajcie.
Tak, tak. Eee, co?
Dajcie poddanych.
O, porozmawiajmy może o tym Gilbii. Jak widzicie, na kanale dodał pierwszy odcinek z, prezentujący tam jego e, zakątek.
Yy, dotyczący P S A trójki.
Zakol. Tak, i mam jedną łapkę w dół. Jej! Lubię to.
Nie wiem dlaczego ta łapka w dół, ale mi się ten na przykład materiał podoba. Po prostu dzisiaj zobaczyłem, wchodzę na kanał, patrzę, jakiś nowy odcinek, mówię W T F, Gilbii dodał, yy, z, prezentujący właśnie P S A. Bardzo ciekawe moim zdaniem. Co prawda to jest dość mocno banalne, ale nie wiem.
Szczerze, to jest badziewie. Nie no, bo chciałem sprawdzić ogólnie tak, jak będzie wideo, nie wideo, jak ogólnie rozdzielczość ta niby siedemset dwadzieścia będzie wyglądała po przetworzeniu przez YouTube'a i tak no. I sobie wrzuciłem taki materiał, mówię, że co będę nagrywał jakieś gówno, no to nagram od,
O! O! Bum, leżałbym, ale żyję.
to nagram od razu sobie coś sensownego. No i tak wrzuciłem. I wiem teraz przynajmniej, że troszeczkę dźwięk muszę zmienić, a tak to jest dobrze.
No i... Chwila, włączę jakieś radio. Nie wiem.
No i tak myślę, że odcinki z E T S-a co tydzień w środę?
Nie wiem, jak, jak się wyrobię, to tak.
No bo myślę, raz na tydzień to jest tak odpowiednio.
Mhm.
Jak damy radę, to będę co, co, co środę, a jak nie, to najwyżej będę, będę pisał gdzieś tam.
Tak, jestem za. A ty będziesz kiedy wrzucał pierwszy odcinek z...
Nie wiem, może jutro nagram. Dzisiaj mamy piątek, jak coś, to jutro nagram. To może w niedzielę wrzucę.
Jutro nagrasz, w niedzielę wrzucisz, czyli masz ile?
Tak.
Trzy dni na wyrenderowanie i wrzucenie. Wow!
Co? Mamy piątek, tak? Dzisiaj. Jutro jest sobota, wrzucę, nakręcę w sobotę, wyrenderuję przez noc i wrzucę w niedzielę.
Aha, bo to jest sobota. Ja...
No to co ty chcesz?
Ojej, to jaka, jaka, jaka gapa ze mnie.
Zgubiłeś rachubę czasu przez te cztery dni odpoczynku.
No bo to tyle czasu, cztery dni wolnego, no to wiecie jak jest.
Mózg się lansuje, no, na, wiesz, na wolnej wrzucony koniec.
Jestem złym człowiekiem, jechałem na światłach długich. Dobra, mniejsza z tym.
Oślepiałeś ludzi.
Ale walić to.
Wirtualnych.
O nie, przejazd kolejowy.
Pozwą
Zamknął mi? Nie zamknął, mili są.
na hardcora. Ale miniaturki na kanale.
Haha, brawo dla Gilbiego.
Tak dzisiaj wchodzę, patrzę, że to jest opcja miniaturek, no to mówię, dobra, i zrobię do wszystkich filmów miniaturki. Nawet mi się podoba.
O, bo ściga. Dobra, ciśniemy dalej. Ojej. No, to tak, moja firma się jak widać w miarę buja. Mam sto dwadzieścia osiem tysięcy eurasów na koncie, czyli stać mnie na, na, na jakąś ciężarówkę nową. Ale najpierw bym musiał niestety po... O, ja jadę po lewym pasie. E, poszerzyć garaż, a poszerzenie garażu jest dość drogie, bo chyba sto osiemdziesiąt tysięcy. A już mam ile? Bardzo dużo pożyczki, kredytu.
Nie wiem. Jak z tym.
A nie możesz tak zrobić, że dajesz tą ciężarówkę pracownikowi i kupujesz nową?
No, mogę.
I do tego garaż potrzebny?
Tak, bo potrzebuję tyle, tyle, ile mam pracowników. Mogę mieć pracowników chyba dość dużo, ale nie wiem, jak to dokładnie wygląda. Ale załóżmy, żeby pracownik funkcjonował, musi mieć swoją ciężarówkę. A żeby ciężarówkę mieć, to muszę mieć przypisaną ją do garażu, więc jak ja chcę mieć ciężarówkę, to zajmuję jedno miejsce w garażu.
Aha.
I załóżmy, mam jeszcze dwóch pracowników, którzy mają też własne ciężarówki, tam swoje, ale ja im kupiłem, nie?
Tu mam.
Należące do firmy. To mają też, yy, zajmują dwa kolejne miejsca w garażu, a pierwszego stopnia garaż, mały, yy, zajmuje właśnie, ma trzy, trzy miejsca na trzy ciężarówki, nie? Potem jest średni, chyba ma pięć i największa to nie wiem ile już ma.
Ogarnij sprawę.
No. Jak się zrobi dzień, która jest godzina?
Bo tanio nie ma.
O, jadę lewym pasem walić. Yy, jest godzina, nie widzę. Środa, druga w nocy, ale lagi, leżę, nie leżę, leżę, zgasł mi silnik, uwaga, nic nie widzę, ależ emocje jak na zbierzaniu porzeczek. Ha, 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 ha. Dajemy radę. Co prawda nie wiozę żadnego wartościowego towaru, bo to jest żwir, ale lepiej dowieźć go w całości i mieć więcej kasiorki za to. Aha, to jeszcze dość istotna rzecz. Yy, nie mam, zdjąłem kaganiec. Yy, modem na grę, nie? Już teraz mogę pędzić tyle, ile mi silnik pozwala, nie dziewięćdziesiąt na godzinę, bo to mnie trochę denerwowało. Jak jest autostrada.
Możesz się roztrzaskiwać mocniej.
No, ale jak jest autostrada, w miarę spoczko droga prosta, no to nie, nie, nie wlec się to dziewięć dych, tylko przycisnąć.
Radary cię kochają.
No, nie dostałem tak dużo mandatów, może z cztery.
A to jest niedługo.
Kurde, chyba przez długie światła mi tak zaczynało na zakrętach ścinać.
No ładnie.
A, wyhamuję, wyhamuję, nie wyhamuję. Wyhamowałem. Dobry jestem. Szalony. Hmm. Ile mamy? Chyba osiemdziesiąt na godzinę.
Hmm.
Tak, osiemdziesiąt na godzinę.
Pędzisz jak wiatr.
Co?
Pędzisz jak wiatr.
Nie, nie, bo było ograniczenie pięć, osiemdziesiąt na godzinę, więc tak patrzę, ile mogę ścisnąć. Hmm. Co ja mam z tym? Hmm. Dziwne.
Co?
Nie, bo co chwilę mówię takie hmm. Oj, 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 pięćdziesiąt.
Hmm.
To może spotkamy się, jak będzie, będę już troszeczkę bliżej celu.
Emocje. Jak nazywam.
No, więc bum. O, tutaj mogę na przykład pokazać, udowodnić to, że nie mam kagańca. Cisnę to sto sześć na godzinę, jeszcze włączyłem nagrywanie i laguje. Dobra, no to cisnę to sto jedenaście jak na razie, ale za chwilę się zaczną pewnie zakręty i już tak niestety nie pojadę. No cóż, jadę dalej. No to teraz widać yy, przykład, jak jadę. Przekroczyłem przed chwilą granicę i jadę akurat po takich zakrętach strasznych, jak to w górach. No i tak jadę trzydzieści pięć na godzinę przez te ciężarówki przede mną, tak, którą jechał może trochę szybciej. No niestety, takie życie. No, zostało mi już tylko trzysta kilometrów do celu. Zobaczymy się, jak będę trochę bliżej. Niestety teraz stoimy na przyjeździe, ale to ten czas wykorzystam, by pokazać wam moje nowe malowanie ciężarówki. Wygląda ono mniej więcej tak. Okej, musimy jechać. Myślę, że się w miarę ładnie prezentuje. Dobra, ciśniemy dalej, zostało tylko sto pięćdziesiąt kilometrów. Dobra. No, bez nagrywania nie jest za ciekawie, z nagrywaniem coś czuję, że nie będzie lepiej. Staliśmy właśnie w korku, całe szczęście nasza firma, do której wieże, wieziemy nasz ładunek, jest zaraz tutaj na prawo. O nie, jeszcze światło czerwone. Jo, jaki, jaki pech. No, więc to by było na tyle z tego odcinka. Jeszcze pokażę wam, jak zaparkuję. No to od razu powiem, że wielkie dzięki za obejrzenie. Jeśli ci się podobało, daj łapkę w górę. Jeśli chcesz to ocenić, dać radę lub coś, daj komentarz. Jeśli chcesz być na bieżąco z naszym kanałem, zasubskrybuj go.